Arsenal był tak blisko tego, żeby zdobyć Mistrzostwo Anglii. Przez dłuższy czas nawet był na prowadzeniu, ale jednak słabsza końcówka sprawiła, że to Manchester City będzie cieszyć się z korony mistrza Anglii, więc my przychodzimy tutaj, żeby naprawić ten zespół. Ja nazywam się Łukasz Ahito i oczywiście w dzisiejszym odcinku naprawimy Arsenal. 65 milionów i moja pierwsza decyzja to sprowadzenie Declana Rice'a. Jest to zawodnik, który jest gdzieś tam zainteresowany właśnie do dołączeniem do Arsenalu, tak przynajmniej mówią plotki transferowe, dlatego postanowiłem go zakupić. Jest to zawodnik bardzo młody, bardzo utalentowany, a wiemy, że Arsenal lubi takich piłkarzy, więc jeszcze bardziej będzie przydatny do właśnie całej mojej układanki. A tutaj zawodnicy, którzy odeszli lub zostali wypożyczeni na kolejny sezon, żeby się rozwijali, a nie będą w moim jakby szerokim składzie na ten sezon. No i tutaj wygraliśmy pierwsze spotkanie 4-3 z Leeds United, następnie z Southampton wygraliśmy 3-1, co jest bardzo dobrym rezultatem, patrząc na to, jak zaczęliśmy ten sezon, a tutaj kolejne wypożyczenia z naszego klubu. No i tu możecie zauważyć, że Spurs ograni przez nas 3-2, Odegaard dwie bramki i Jesus, więc naprawdę dobrze zaczęliśmy miesiąc, no i zaczęliśmy dobrze także sezon, zajmując aktualnie trzecie miejsce, mając tyle samo punktów co najlepsza dwójka. No i tu możecie zauważyć, że także we wrześniu zaczynamy Ligę Europy, którą chciałbym wygrać, ale na początek Nottingham Forest, gdzie wygraliśmy 3-1, niestety z PSV naprawdę poszło nam bardzo źle. Przegraliśmy 3-1, choć kontrolowaliśmy przebieg gry, to niestety zabójcze kontry PSV sprawiły, że wynik był nie taki, jak oczekiwaliśmy. Później remis, a następnie wygrana z Evertonem w Carabao Cup, później remis z Evertonem. Niestety, ale zaczynamy się oddalać od pierwszej dwójki. Nie, naprawdę Liverpool jest bardzo, bardzo mocny aktualnie w tym sezonie, a tutaj Zurych ograny przez nas 2-0. Manchester United i Liverpool aktualnie idą po mistrzostwo, oczywiście West Ham, Manchester City, Chelsea jest cały czas blisko, ale jednak to te dwie drużyny wydają się bardzo mocne aktualnie na początku tego sezonu, a w październiku gramy z Liverpoolem. Bardzo ważne spotkanie, musiałem się dobrze przygotować i niestety, choć spróbowałem zagrać troszkę inaczej, żeby bardziej wycofać zespół, to niestety przegraliśmy 3-1. Później zagraliśmy swoje i Jesus pokazał, że byłej drużynie chce bardzo strzelić bramkę, strzelił nawet 3, co zapewniło nam ważne 3 punkty, a tutaj wygraliśmy z Bodo Glimt 3-1. Później z Brentford wygraliśmy 2-1 po bramkach naszych rezerwowych zawodników, oprócz Saki oczywiście. Cały czas rotowaliśmy tym składem, żeby każdy czuł się przydatny, żeby każdy w danym momencie wiedział, że musi wejść i wykonać swoje zadanie. Wygraliśmy z Wolverhampton 4-1 i aktualnie cały czas jesteśmy na trzecim miejscu. 7 zwycięstw, 2 remisy, 1 porażka i cały czas minimalna strata do Liverpoolu. PSV niestety jest aktualnie na pierwszym miejscu w tabeli, więc tutaj będzie ciężki miesiąc. Musimy wygrać z Bodo Glimt, musimy wygrać z Chelsea i oczywiście musimy wygrać z PSV. Pierwszy mecz taki jak powinien być, 3-0, dosyć prosto z Bodo Leeds, gdzie oddaliśmy 15 strzałów. Tutaj z Chelsea wygraliśmy 3-1, także bardzo dobry wynik po naszej stronie. No i z Leicester także wygraliśmy 3-1, 70% przy piłce, 8 strzałów, ale niestety z PSV nie udało nam się zwyciężyć, przegraliśmy 2-0, co troszkę jest frustrujące, patrząc na to, że to jest drużyna zdecydowanie słabsza. Wygraliśmy z Brighton 3-1 i później z Bournemouth także wygraliśmy 2-0, więc to jest bardzo dobry rezultat na koniec tego miesiąca. I aktualnie tracimy tylko 2 punkty do Liverpoolu, jesteśmy na drugim miejscu. Manchester United zaczął powoli bladnąć w tym pościgu o mistrzostwo i mam nadzieję, że już tylko my we dwójkę zostaniemy z Liverpoolem walcząc o mistrzostwo, a mam nadzieję, że ten Liverpool też zacznie gdzieś tam gubić punkty. Tu możecie zauważyć remis z Fulham, który był dosyć pechowy, później z Zurychem wymęczyliśmy się, bo Thomas nas uratował w 85 minucie, ale już spokojnie mogę powiedzieć, że awansowaliśmy dalej z drugiego miejsca, a tutaj wygraliśmy z Newcastle po ciężkim meczu 3-1, no i z Crystal Palace 4-2, gdzie w pewnym momencie wymienialiśmy się bramkami, zwłaszcza od razu bramka to było genialne na symulacji. Z Manchester United niestety przegraliśmy 2-1, ale z West Hamem wygraliśmy 5-2. Ta złość sportowa była bardzo duża w tym meczu, co sprawiło taki wynik. Później, choć White otrzymał kartkę czerwoną, to na szczęście dla nas wygraliśmy 2-1, a później z Evertonem zemsta po tym remisie 3-0 tym razem, więc naprawdę jesteśmy z szansami na mistrzostwo. 5 punktów to nie jest aż tak duża strata, ale jestem ciekawy, kiedy Liverpool zacznie się potykać, żebyśmy mogli odrobić straty. Jak zawsze w połowie odcinka sprawdzam waszą czujność, dlatego chciałbym, żebyś napisał w komentarzu kanonierzy oraz zostawił łapkę w górę, bo to naprawdę pomaga w rozwijaniu kanału i pamiętaj, w tym momencie na YouTubie bardzo ważny jest czas oglądania, dlatego jak nie masz czasu, wróć do tego odcinka i poglądaj go w całości. Będę Ci naprawdę wdzięczny, a teraz zapraszam do dalszej części odcinka. Patrząc na statystyki poszczególnych moich obrońców, postanowiłem, że brakuje nam środkowego obrońcy, który będzie rotacyjny. W tym momencie jest dosyć dużo pogłosek, że właśnie Simakan ma dołączyć do Arsenalu po tym sezonie. Jest to 22-letni środkowy obrońca z Francji, który może nam naprawdę pomóc, zwłaszcza że Holding nie jest jakoś bardzo wiarygodną opcją do bycia rotacyjnym, więc potrzebujemy bardziej młodszego, utalentowanego zawodnika właśnie z Francji. Tutaj zaczęliśmy bardzo dobrze miesiąc, wygrywając poszczególne spotkania, następnie Derby County, także mecz wygrany z tą drużyną 1-0 po bramce naszego Wonderkida. Później z Manchesterem City wygraliśmy 4-0, gdzie pokazaliśmy świetną klasę. Później następnie zagraliśmy z Liverpoolem mecz praktycznie o mistrzostwo, wygraliśmy 2-1. Następnie wygraliśmy w FA Cup 3-0 z Manchesterem United. Chcę bardzo zdobyć to trofeum także w Carabao Cup, dwumecz wygrany z Norwich 3-1, więc to mnie bardzo cieszy, bo zagramy w wielkim finale z Wolverhampton. Później mecz z West Hamem wygrany 4-1, kolejny fajny wynik po naszej stronie oczywiście. No i tutaj Liverpool jeden mecz mniej oczywiście, więc nas przeskoczą, ale mają powiedzmy 2 punkty przewagi nad nami, więc Jedno zwycięstwo, jeden remis i sprawi, że ta sytuacja będzie bardzo wyrównana. Tutaj mecz wygrany z Nottingham Forest, co mnie bardzo cieszy, wymęczone zwycięstwo, ale jednak zwycięstwo z drużyną, która gra bardzo defensywnie. Z Rangersami wygraliśmy 2-0, niestety ze Spurs 2-2, co sprawiło, że ta strata minimalna się powiększyła. No i w tym momencie z Rangersami drugi mecz wygraliśmy 1-0, co sprawiło nasz kolejny awans oczywiście w tych rozgrywkach, a fajnie by było, żeby właśnie wygrać Ligę Europy. Tutaj z Wolverhampton wygraliśmy 4-0 w wielkim finale Carabao Cup, więc nasze pierwsze trofeum na koncie, co mnie bardzo cieszy. Tu możecie zauważyć, że aktualnie mamy jeden mecz mniej, więc prawdopodobnie będziemy mieć 67 punktów, co sprawi 2 punkty straty do Liverpoolu, więc cały czas jest szansa na mistrzostwo, cały czas walczymy o to trofeum i miejmy nadzieję, że tak się stanie. Tutaj z Brentford wygraliśmy 3-0, później z Realem Betis także wygraliśmy 2-0 po bramkach Martinelliego, co bardzo mnie cieszyło, bo Real Betis jest bardzo niebezpieczną drużyną, zwłaszcza w takich pojedynkach playoffowych. Tutaj w drugim meczu naprawdę Real Betis przeciwstawił się nam, ale na szczęście pierwsze spotkanie zapewniło nam awans. Następnie Crystal Palace dostał od nas 4-0, świetny występ naszych zawodników, choć graliśmy w dziesiątkę. Teraz Wolverhampton wygrany mecz 2-0, Tierney i Jesus strzeli, a my cały czas mamy jeden mecz mniej i tracimy mniej więcej 2 punkty do Liverpoolu. Więc w kwietniu zagramy bardzo ważne spotkanie z United oraz właśnie z Newcastle. Także w Lidze Europy mamy ciężkiego rywala z tego powodu, że Liga Francuska będzie chciała zwyciężyć i Stade Rennais pokazało, że chce dobrze reprezentować swój kraj, choć szczerze mówiąc mieliśmy dużo większą przewagę strzałów, to nie potrafiliśmy zamienić na bramki. Miejmy nadzieję, że w rewanżu tak się wydarzy i tutaj się tak wydarzyło, ponieważ wygraliśmy 3-1, co mnie bardzo cieszy. No i tutaj Arsenal pokonuje Leicester 2-0 w bardzo ważnym meczu, ale następny będzie jeszcze ważniejszy z tego powodu, że musieliśmy wygrać z United. Wygraliśmy 3-1 i tutaj z Manchester United remis w pierwszym meczu Ligi Europy, co sprawiło niestety, że byłem troszkę zniesmaczony z tego powodu, że byłem przekonany, że spokojnie pokonamy Manchester United, który odstaje od nas poziomem gry, a jednak my aktualnie tracimy jeden punkt do Liverpoolu, jeden punkt, bo wygramy z Fulham, jestem o tym przekonany. Później zostaje Chelsea, z którą wygraliśmy. Z Fulham także odnieśliśmy zwycięstwo i ostatnie spotkanie zagramy z Brighton. Z Brighton, z którym musimy wygrać, a mamy taką samą ilość punktów, więc w tym momencie decydują bramki i z tego co widziałem, w ostatnich minutach Liverpool stracił bramkę, więc my mamy dwie bramki na plusie i zdobywamy mistrzostwo Anglii. Zrobiliśmy to, udało nam się i wydaje mi się, że tutaj łapka w górę zasłużyłem na to, żeby dostać od was właśnie, moi kochani widzowie, ale zagramy jeszcze finał z Borussią Dortmund, finał Ligi Europy, gdzie Smith Rowe strzela bramkę na 1-0. Aktualnie Guerreiro strzelił na 2-0, samobój z rzutu rożnego. Brandt strzela na 2-1, Borussia się nie poddaje. No i tutaj na 3-1 Fabio Vieira strzela bramkę. Fabio Vieira, który miał świetny sezon, bo musiał zastępować Odegaarda przez długi czas tego sezonu z powodu jego kontuzji. No i tu możecie zobaczyć świętowanie z dwóch kamer właśnie, jak Declan Rice podnosi to trofeum, który stał się naprawdę wielkim naszym liderem, można powiedzieć, w szatni, dlatego zaufałem mu i przez kontuzję właśnie Odegaarda dałem mu opaskę kapitana. A tutaj mogliście zobaczyć wybitny sezon Jezusa, Martinelliego, a tutaj nasza oczywiście kadra. Jak podobał Ci się ten odcinek, a chcesz zobaczyć więcej, to zapraszam tutaj, żebyś kliknął.